Ho, ho, ho! Kto tutaj był grzeczny, ja się pytam. A ty, ty byłaś grzeczna, byłeś! Wyrzucam tą rózgę, a dla grzecznych dzieci coś mam fajnego! Nowa podkładka Smilandia! A tutaj mamy czapkę renifera z rogami! Jeszcze do tego dwie pocztówki! Jedna Wesołych Świąt i druga Smilandia! Oraz nowe skarpetki Shiba! Oj, będzie wam ciepło w stópki! Jeszcze rękawiczki Smileslow Team! To teraz wam będzie ciepło w paluszki! Jeszcze największe kot Smilandia! To nowy kot Smileslowa i całej ekipy! Ale mięciusi, mięciusi, mięciusi. Te wszystkie rzeczy znajdziesz na sklepie smileslow kropka p l, link w opisie.
Mam jedno pytanie, co robią moby, gdy wyjdę z Minecrafta i zostawię ich samych, wszystkich tutaj, którzy istnieją w Minecrafcie? Na przykład villager, który sprzedaje sobie różne rzeczy i stoi jako sprzedawca, ale co on robi, gdy wyjdę z Minecrafta, a mnie nie będzie? On zobaczy, że wyjdę, to co on wtedy zrobi? A co zrobią moi zwierzęta? Na przykład, gdzie tutaj mieszka Shiba i Pimpek? Moje zwierzątka kochane, patrzcie. Oni sobie tam stoją, akurat Shiba i się bawi, biega, a Pimpek jest na swojej karuzeli, <laughs> na czymś tam. Dobra, a jak wyjdę z serwera i mnie nie będzie, ciekawe co oni wtedy zrobią. Albo co zrobi wioska villagerów, którzy tam mieszkają, to są normalni villagerzy, zobaczcie, sobie stoją, no i chyba nic nie robią. Dobra, a jak wtedy ja wyjdę, to czy coś się stanie? Oglądajcie, tylko muszę wyjść z serwera serio, wchodzimy do domu, albo nie, wyjdę tutaj, żeby wszyscy zobaczyli. Patrzcie na mnie, to ja SmileSlow, to ja SmileSlow, zobaczcie, tutaj skaczę, to ja, to ja, wychodzę ze serwera, zaraz mnie nie będzie, nie będzie. Uwaga, wchodzimy escape, menu gry i klikamy rozłącz. Let's go, klikamy, wykliknijcie łapeczkę w górę, dawno się nie rozłączałem z gry. Ej, i po rozłączeniu możecie zobaczyć moje I P? O nie, właśnie, bo tam wyskoczą moje serwery, a nie chciałbym, żebyście o tym się dowiedzieli. Dobra, klikajcie łapeczki, let's go! No i właśnie, no nie widać do końca, ale jak wbijecie pod tym filmem dziesięć tysięcy łapeczek, to ja może I P wam pokażę. Ej, co wy sądzicie, żeby wejść na moją wioskę? Moja wioska jest wielka. Wchodzimy do gry, logowanie. I jest, pojawiłem się, ale zobaczcie, jestem niewidoczny. Wszedłem na serwer od razu na spektatorze, gdzie jestem niewidoczny dla żadnego uczestnika gry, ani nawet moba. E, dlatego, że zobaczcie, mogę latać, mogę przenikać przez ściany, normalnie mam jak, jak deweloperem bym był, adminem całej tej wioski i właśnie użyłem takiej specjalnej funkcji, że mogę wejść na serwer, ale nikt mnie nie widzi. To jest taka specjalna funkcja, e, mogę później wam takie coś pokazać, ale zobaczcie, jestem na środku, mogę latać, mogę przenikać choinkę, przez nawet tutaj mogę, widzieliście, wszedłem nawet pod ziemię, mogę być wszędzie. No i teraz podlećmy sobie do Shiby i Pimpka, który sobie tutaj mieszkają. Oni, o, o, wyszli, wyszli, ej, co, zaraz, co oni robią? Eee, Pimpek je mięso, ej, zaraz, a Shiba je, ej, co Shiba?
Shiba je ryby? Ej, czy to nie powinno być odwrotnie? Przecież tutaj jest kość, zobaczcie, to powinien jeść Shiba. Ale czekaj, Shiba normalnie je ryby. Ej, co tu się dzieje? Shiba zjadł rybę, przecież psy nie jedzą ryby, to koty jedzą. Ej, o co tu, o co się rozchodzi? Skąd on ma tyle mięsa? What? Ej, dobra, to już jest dla mnie pierwsze dziwne. Oni wyszli normalnie sobie i teraz patrz, ten je ryby <laughs> jako piesa. Nie, nie, nie wytrzymię, serio. Ale patrzcie, tutaj jeszcze jest kość, poważnie. No i właśnie tutaj kość, to jest kość mojego pieska, Shiby. Ale normalnie Pimpek idzie, patrzcie, je, je, je. Ej, co jest? Kot normalnie zjada kości psowi? <laughs> Dobra, ej, to jest nielogiczne, dlatego że, e, wiecie, no psy jedzą kości. Patrz, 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 jak wsuwa, wsuwa, o, zaraz sobie... I zjadł! O, Pimpek idzie do mojego domu, zaraz, zaraz. Ej, czemu on idzie do, właśnie do mnie, gdy mnie nie ma? Ej, dobra, mój kot normalnie wszedł. Ej, zaraz, zaraz, patrzcie, jest mu normalnie w domku. Wszedł na stolik, zaraz, co on robi? Hmm, stoi sobie na stoliku i... Eee, serio? Nie, no nie wytrzymię, Pimpek, co on narobił? Ej, zostawił, teraz ucieka! O, ty jeden wrodny kocie, teraz ja się wszystko dowiedział, teraz ja już wiedział. Ja już dlatego to tak zostawało mi często, ja to zbierał, sprzątał, to on zrobił, to Pimpek, nie no, serio, jeszcze uśmiechnięta kubka nie wytrzymia, serio. I taką on zrobił, no to teraz ja już wiem, co robią moi zwierzęta. Tak to bym się tego nie dowiedział, gdybym nie wyszedł z serwera, z mapy, z Minecrafta po prostu. Ale teraz zobaczcie, jest. I patrzcie, co on sobie stoi i się śmieje pewnie. A ten mały jeden, o, i widzicie? I teraz idzie jeszcze mu, mało brakuje, patrz, ma pusty. <laughs> Nie ma jedzenia, a dalej sobie coś wziął, jeszcze do łapki sobie bierze, nie no, nie wytrzymie. A zobaczmy, co robi villager. E, tutaj był, ej, zniknął villager, nie ma villagera. Ej, gdzie on poszedł? Zaraz, zaraz, tutaj był wcześniej villager, pokazywałem wam to na początku odcinka. Normalnie tutaj stał, sprzedawał, a nie ma go. O, tutaj jest, widzę go, wszedł do mojego domu. Ej, ale ja wyszedłem z Minecrafta, czemu on wchodzi do mojego domu? I jeszcze się patrzy na coś, patrzcie, jak się rozgląda. Ej, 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 gdzie on się pcha? Przecież nie ma pozwolenia, ja nie wpuszczam sobie do, do domu tak o tak. Patrz, wszedł bez mojego pozwolenia, gdy mnie nie ma. Czekaj, co on robi? Patrzy się na lewo i prawo, a on mnie właśnie nie widzi, a ja se koło niego latam dosłownie. <laughs> I patrz, mogę przeniknąć ściany. O, przeniknąłem sobie ścianę i patrzymy. Patrz, rozgląda się, wszedł do mojego pokoju. Tutaj ja śpię sobie, tutaj elegancko to jest mój pokój. Ej, podchodzi. Co? Ej, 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 on mi ga... On mi grzebie w gać! Nie, no serio? Normalnie otwiera mi moje szuflady. Gdzie z tymi łapami? Kradnie mi ciuchy. O, to jeden mały, niedobry. Ej, jak ja się normalnie wkurzę. Normalnie jak ja się... Grzebie mi po szafach normalnie. Patrz, ej, to se otwiera szafę i bierze moje ciuchy. Ja wiem, że one są fajne ze sklepu SmileSlow, nie? Takie fajne koce, czapki, puzzle nawet pojawiły się nowe. O, fajne, elegancje Sm- Smilandię możecie sobie ułożyć. Ja wiem, że mam fajne rzeczy, ale no za darmo nie są. <laughs> Za darmo nic nie ma. A on sobie bierze za darmo, no. No nie wytrzymie. No jak za darmo, wiecie, no jakby każdy rozdawał za darmo, to każdy byłby bogaty. Ej, patrz jeszcze tele... O nie, tylko nie telewizor. Nie, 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 nie. Co on robi? Patrz, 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 on przygląda się, przygląda. Coś próbuje. Nie no, wara mi od telewizora mojego.
Patrz, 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 on próbuje... Ej, co jest? On bloki? Wziął mi! <gasps> I jeszcze bloki rozwalił. On jeszcze dziury mi zrobił. I patrz, ucieka. O ty mały jeden, jak ja tylko wejdę, ja go, ja sobie policzę z nim, patrzcie. I normalnie se wziął, pogrzebał mi w pokoju, dlatego mi te rzeczy znikały właśnie, bo mi czasami rzeczy znikały. No ja się zastanawiałem, co się dzieje z tymi rzeczami. A to on wchodził i to on mi je zabierał. Villager. No ja już wszystko wiem, dobra, ja go wygonię z tego, patrz, idzie sobie teraz. Idzie sobie do swojej kanciapy, dlatego on moje rzeczy skrzy... A on kradnie i później to sprzedaje. Ale jeden biznesmen, no nie wytrzymie, serio, pa, pa, pa. I teraz on sobie to pakuje do środka i teraz sobie stanął przed kasą, nalicza sobie do środka i się cieszy. No nie, ale sobie znalazł biznes. Dobra, ej, co? Jeszcze się uśmiecha, serio? No nie, jeszcze ułożył. Ej, patrzcie, jeszcze się cieszy. Zamienił się w bogatego villagera, gdy ukrada i to sprzedaje. Jeszcze, patrzcie, jak on się cieszy jeszcze, o, uśmiechnięty. Dobra, ja mu dam, on mnie nie widzi właśnie, ja koło niego latam. <laughs> O, teraz przenikłem przez ścianę, patrz, o, mogę mu zacząć, o, co ma tu w środku, lol. Tu możemy zobaczyć, patrz, o, co tam na dole było. Dobra, ale zobaczmy sobie później dalej. E, no to w takim razie zobaczmy, co tutaj u villagerów się dzieje. Co w wiosce villagerów może się dziać. O, tutaj jest wioska villagerów, a ja widzę szkieletora, zobaczcie, jest szkieletor. Tylko on normalnie sobie wyszedł za dnia, on nie płonie. Ej, wymierzył, patrz, będzie atakował, będzie atakował golema. Zobaczcie, podchodzi, podchodzi do golema. O, będziemy się, będą się bili, zobacz, patrz, patrz, wymierza, wymierza, biją się. Co? Co? Ej, co jest grane? Eee, co oni robią? Zaraz, zaraz, czemu oni się nie biją? Przecież golem bije szkieletora, a szkieletor płonie na słońcu. Ej, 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 co jest grane? Przecież to są normalne moby, ja nic tu nie robię, przecież na, nikogo nie ma na serwie, nikogo nie ma w Minecrafcie i no sam wyszedłem. Ej, patrzcie, co oni robią? Nie no, serio, ognisko? Nie wierzę, nie, to jest niemożliwe. Normalnie jeszcze pianki będzie sobie robił na ognisku <laughs> szkieletor z villagerem, nie, jeszcze zupę zestawili, będą gotować zupę. Dobra, nie, ja zaraz tu padnę ze śmiechu. <laughs> I se usiadł jeszcze, patrzył, jeszcze se usiedli i se robią ognisko. <laughs> Nie. <laughs> Ja, co tu się dzieje? I serio, oni żyją w zgodzie i siebie nie atakują, czyli to, wiecie, ten cały czas ta historia, że golem bije szkieletory zombie, to nieprawda. <laughs> Oni sobie normalnie grillują przy ognisku. X D. O, czekajcie, widzę creepera. Idzie creeper, creeper idzie do mojej wioski. Ej, dobra, ale on też się nie pali za dnia. Normalnie, patrzcie, wstanął i idzie sobie. Ej, dobra, dobra, co zaczyna się dziać. Mam nadzieję, że nic mi tutaj nie wysadzi. Ej, dobra, trochę się boję. Patrzcie, idzie, idzie villager, no co ja mówię, villager, creeper. To jest creeper, który wybucha, ale no on nie może wybuchnąć, dlatego że przy nim nikogo nie ma, więc creeper nie wybucha. Ale patrz, patrz, co on robi. Idzie na mój basen, rozgląda się dookoła, patrzy, czy nikogo nie ma. <laughs> Haha, a ja tu jestem i patrzę. Ej, on próbuje lód rozłamać. On skacze po lodzie, ale nie może. O, co jest? <gasps> Ej, no nie, serio, rozwalił mi basen! No nie, wody tu nie było, to był lód! Ej, co on zrobił? Nie no, masakra, rozwalił mi basen, wybuch na środku i woda się nie pojawiła. On chciał wodę, ale ze szkła, no woda się nie zrobiła. Chyba to tak nie działa. O nie, serio musiał mi rozwalić basen? A teraz kto to będzie odbudował? Pewnie ja. No nie, tragedia. I se poszedł! Poszedł do domu, o o. Ej, dobra, poszedł do domu, żeby tutaj w chacie u kogoś nie wybuchł. Patrz, idzie, idzie. Teraz jest w kuchni u kogoś. Normalnie teraz przegląda lodówkę i zaraz on macha, on macha normalnie swoimi łapkami i on do lodówki zagląda. A on pewnie jest głodny. Dobra, i teraz roz, rozgląda się, patrz, idzie, idzie, teraz. O nie, po czyimś domu, to akurat nie jest mój dom, koleżanki. I teraz on chodzi, wiecie, po koleżanki domie i on coś sprawdza. <laughs> Creeper to normalnie, tylko żeby, wiecie, żeby on nie wybuchł, to jest strach. I teraz tu jest pokój, on sprawdza, o nie, wsiadł na komputer kogoś. Będzie przeglądał komputer dziewczyny, no nie, o co on będzie zaglądał, w zdjęcia czy co? O, dobra, poszedł, mam nadzieję, że nie. Okej, wychodzi, o, zabrał różę, ej, zaraz, ona miała różę i zabrał jej. O, to złodziej. Dobra, ucieka teraz, creeper idzie. Ja nie sądziłem, że moby takie rzeczy mogą robić w Minecrafcie, gdy kogoś nie ma na mapie, gdy kogoś nie ma w Minecrafcie. Ale patrz, patrz, on czekaj, nie może przejść, ma zamknięte. A, rozwalił szkło! O, to jeden mały miglanc. Dobra, idzie, idzie, czekaj, teraz on idzie na trampolinę? Ej, zaraz on będzie skakał na trampolinie, patrz, on skacze na trampolinie, ale się odbija, on świetnie się bawi. O, nie, rozwalił trampolinę! Co on zrobił? Nie no, tragedia, jeszcze żyje dalej. Rozwalił trampolinę i poszedł sobie, ale czemu on nie pada? Ej, właśnie Creeper zawsze padał jak... Ej, no wyszczelił i poszedł sobie. O lol, teraz ja, jak ja się wytłumaczę, nikt mi to nie uwierzy, jak koleżanka przyjdzie, ona to zobaczy, to powie, że to ja zrobiłem. <laughs> Przecież to na mnie będzie wina, bo to ja, wiecie, to ja byłem i grałem nocą, no nie, no ale nikt mi nie uwierzy, że to Creeper podszedł, sam to zrobił, iks de. Ej, zaraz widzę tutaj Endermana, Enderman jest na moim domie, patrzcie, stoi normalnie tutaj, o, tepnął się, ej, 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 dobra, wszedł Enderman, normalnie chodzi, ale no, nikogo w domu nie ma, e, więc tutaj nikt, nikt nikogo nie zobaczy, ale patrz, tepa się, tepa się, na lewo i prawo, o, ale szybko, dobra, zanim szybko polecę, możemy przenikać, to też będę taki szybki, bo ja mogę, wiecie, przelatywać przez ściany, więc ja mogę być szybszy. Patrz, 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 jak się tepa. No gdzie on idzie, gdzie on idzie, patrz. Jo, jak szybko się tepnął. Oj, zniknął, gdzie on jest, gdzie on jest? A tam, dobra, tam idzie na dół, idzie na dół. Dobra, ja przenikam przez ściany. Patrzcie, ja mogę nurkować. Ziu! O, zanurkowałem, jestem szybszy. <laughs> O, i teraz patrzcie, ej, on może się tepa tutaj. Nowe zdjęcie ekipy SmileSlow. Ej, właśnie, pamiętajcie o no, naszym nowym zdjęciu ekipy SmileSlow. Z podpisami Livia, Smile, Sebek, Patty. Jest to nowe zdjęcie, które wleciało na mój sklep, które możecie mieć i wy. Patrzcie na to, do każdego zamówienia wrzucamy nowe zdjęcie z podpisami. Wpadajcie, sprawdzajcie, to jest gratis, za darmo i plus naklejki, także zobaczcie. I jeszcze magiczne kubki są. Akurat one są bardzo fajne, mega. Ej, zaraz, gdzie jest ten Enderman? Gdzie jest Enderman, którego widziałem? Czekaj, czekaj. Gdzie on jest? Ej, tutaj? On wszedł do... <gasps> No nie! Serio? On naprawdę wszedł do wanny? No nie! On się kąpie w mojej wannie! Co robi Enderman w mojej łazience? On korzysta z mojej wody, przecież to ja tutaj się kąpię i to ja... Ej, zaraz, czemu Enderman nie lubi wody? Enderman nie lubi wody! Ej, on lubi... On się wykąpał w mojej wannie, jeszcze zabrał mi połowę wody, iks de. I jeszcze sobie przegląda skrzynkę, no serio, jeszcze idzie na kibel! No nie, serio. Ej, zaraz, zaraz. Czy on pierdzi? O nie, fuj, ej, Enderman jeszcze się załatwia, jeszcze pierdzi. Nie, co tu się dzieje? Za dużo. Nie, i kolejna kubka uśmiechnięta, nie wytrzymie, sero wyrzucił jeszcze. Nie, no dobra, to jest za dużo się dzieje, za dużo. Okej, ja już nie patrzę, odlatuję, odlatuję z wioski pięknej Smilandia, odlatujemy, patrzcie, taka wioska, jeszcze wam pokażę z góry, tak się ładnie wygląda nasza wioska, jak chcecie dołączyć, wpadajcie, klikajcie łapeczki w górę, a wpuścimy was, patrzcie, tak wygląda ładna, piękna wioska z góry. Smilandia, let's go Smilandia! Woohoo!